Niech Pan obdarzy was pokojem, pokojem Chrystusa zmartwychwstałego, który nas gromadzi jak co miesiąc na tym pięknym spotkaniu, w tym pięknym sanktuarium. Ale ważniejsze jest to, aby spotkał się z Tobą w sanktuarium Twojego serca. A do Twojego serca idzie przez Twoje uszy, przez Twój umysł, który słyszy to słowo, które jest nam dane na ten czas. Słowo było krótkie dzisiaj, ale to nie znaczy, że będę krótko mówił, choć proszę się nie martwić, myślę, że jakoś tam się w tym wszystkim wyrobimy, ale ważne jest to, żeby nawet w tej krótkości słowa znaleźć to, co będzie dotykało Ciebie. Kolejny miesiąc naszego zgłębiania, jeśli można w ogóle zgłębić tą miłość Boga, miłość Boga, ale chcemy ją zgłębiać właśnie oczyma Maryi, patrząc na życie Maryi. Sierpień to miesiąc, kolejny miesiąc w naszej tradycji, w tradycji Kościoła, miesiąc maryjny. Otóż piętnastego będziemy cudowną uroczystość Wniebowzięcia świętowali. dwudziestego szóstego będziemy uroczystość Matki Bożej Częstochowskiej świętowali. Ten miesiąc jest miesiącem pielgrzymek. Właśnie dziś rano wyruszyła czterdziesta czwarta pielgrzymka rzeszowska, sztafetowo, bo sztafetowo, ale ruszyła na Jasną Górę. Ta ewangelizacja wizualna, którą można czasami spotkać przed kościołem, duże takie plakaty, w tym miesiącu mówi właśnie, że wędrując z Maryją, wędrujemy do Jezusa. To znowu po raz kolejny jeszcze raz przypomina nam, że Maryja nigdy nie zatrzymuje sobie. Maryja zawsze prowadzi do Jezusa, wskazuje na Jezusa, żebyśmy właśnie my mogli Go doświadczyć, doświadczyć Jego bliskości. Dziś spotykamy się w tym miesiącu sierpień, ale za miesiąc we wrześniu będzie to już nasze ostatnie spotkanie właśnie w tym kluczu miłości Pana Boga. Więc może warto w cudzysłowie zrobić sobie taki rachunek sumienia. Rachunek sumienia, czy ten rok nawoływania na różne sposoby, różnych kapłanów, księży, którzy tutaj byli, wikarych, księdza proboszcza, wszystkich katechez, czy coś zmienił w twoim życiu właśnie w rzeczywistości odkrywania, przeżywania miłości Pana Boga? Zróbcie sobie dziś ten rachunek sumienia, nie po to, żeby kogoś, ktoś się źle poczuł, tylko żeby zobaczyć, gdzie jesteście. Bo to wszystko ma sens wtedy, kiedy przemienia się moje życie, kiedy Pan Bóg ze swoją łaską przychodzi i dotyka ciebie. Pytaj się, jeśli nie dokonało się to w tym czasie, jest miesiąc czasu jeszcze, wołaj do Pana Boga, proś. A taki jeden się wymądrzał przy ambonie, mówił o takich rzeczach. Dlaczego ja tego nie doświadczam, Panie Boże? Proszę Cię, dotknij mnie, daj mi doświadczyć Twojej miłości. On chce nam dawać to. Pytanie jest, na ile my faktycznie chcemy przyjmować tą miłość, miłość Pana Boga.
W tych spotkaniach naszych właśnie fatimskich podpatrujemy miłość Pana Boga właśnie poprzez to życie Maryi, jak ta miłość Pana Boga objawiała się w życiu Maryi, w jej konkretnych wyborach. Ale chcemy też zobaczyć, wręcz doświadczyć w swoim życiu, w swojej historii tego, że Pan Bóg żyje i Pan Bóg działa. Dzisiejsze spotkanie moglibyśmy zatytułować Nowa Ewa. Te czytania, jeśli dobrze słuchaliśmy, króciutkie, bo króciutkie, ale właśnie próbują nas, czy chcą nas ukierunkować na to, abyśmy odkryli, odkryli właśnie tą nową kobietę, nową Ewę. Punkt wyjścia jest to pierwsze czytanie z listu do Galatów, jedyny tekst świętego Pawła, który mówi o Maryi. Pokazuje on rolę Maryi w dziele zbawienia. Bóg posłał Syna swego zrodzonego z niewiasty. Święty Jan dwa razy natomiast używa tego słowa, określenia na Maryję właśnie niewiasta. Po pierwsze w Kanie Galilejskiej. Jakiś czas temu czytaliśmy i rozważaliśmy tą Ewangelię podczas naszego tutaj spotkania. I po raz drugi właśnie w dzisiejszej Ewangelii, kiedy mówi: niewiasto, oto syn twój. I przez to Jezus nie uwłacza swojej matce, bo ktoś powie, przecież mógł powiedzieć Maryjo, mógłby powiedzieć mamusiu, a powiedział niewiasto. Ale właśnie przez to, że używa tego sformułowania, chce nam przekazać bardzo ważną, bardzo ważną informację. Jan chce oddać sens tego wszystkiego, co dzieje się na Golgocie, że to nie jest tylko chwila i moment śmierci, coś się kończy, ale tam się właśnie coś zaczyna. To słowo niewiasta jest zapożyczone, można powiedzieć wzięte z Księgi Rodzaju, z protoewangelii. To obietnica dla nas po grzechu pierworodnym, że właśnie słyszymy tam, że wprowadzam nieprzyjaźń między niewiastę a ciebie, między potomstwo jej a potomstwo twoje. Ono zmiażdży, ty zmiażdżysz mu piętę, ono zmiażdży ci głowę. I właśnie to jest ta niewiasta. Niewiasta, która rodzi tego, który zwycięży śmierć, zwycięży nienawiść, zwycięży diabła. Na Golgocie Jezus Chrystus wskazuje właśnie na matkę i mówi, że to jest właśnie ten czas. Tu właśnie się to dzieje. Tu rodzi się nowa ludzkość. To jest właśnie ta niewiasta, dzięki której przychodzi na świat ten, który nam da życie. Popatrzcie, jaką trzeba mieć mocną wiarę, jaką ma mocną wiarę święty Jan, że on właśnie w chwili śmierci widzi początek życia. Że krzyż, można powiedzieć, że to jest kolebka, kołyska nowej ludzkości, przy której stoi niewiasta, matka, która rodzi, rodzi ten Kościół z boku Jezusa Chrystusa. Jest tym, tą figurą, jest Kościołem. Niewiasta, która jest nową Ewą.
Święty Paweł ten tekst odnosi z listu do Galatów, który przed chwileczką słyszeliśmy, odnosi po pierwsze do Jezusa Chrystusa. Do Jezusa Chrystusa, którego nazywa nowym Adamem. Pierwszy Adam grzeszy. Dzięki, czy przez niego przychodzi śmierć na tą ziemię. Dzięki drugiemu Adamowi, dzięki Jezusowi Chrystusowi przychodzi życie, przychodzi życie wieczne. I stąd możemy też wyciągnąć analogię, analogię do Ewy. Jak poprzez pierwszą Ewę przychodzi śmierć, tak właśnie Maryja, która jest nową Ewą, przynosi życie. Pierwszym piewcą, tym, który mówi o tej właśnie tajemnicy, jest jeden z wielkich ojców Kościoła, święty Ireneusz, który już w dwieście drugim roku, umierając, wcześniej przed tym rokiem, mówi właśnie o tej wielkiej tajemnicy. I co jest piękne, że on całe życie wychowywał się na wschodzie, w Smyrnie, a później został biskupem Lyonu, czyli na zachodzie, współczesna Francja. Można powiedzieć, że on właśnie łączy, jak papież, święty papież Jan Paweł drugi zawsze mówi, że wschód i zachód to są dwa płuca, którymi oddycha chrześcijaństwo. I on jest właśnie tym, który zaczerpnął ze wschodu, ale właśnie głosi tą prawdę, prawdę na zachodzie. Mówi on, że nieposłuszeństwo Ewy, a na drugim brzegu jest posłuszeństwo Maryi. To, co zniszczyła Ewa przez nieposłuszeństwo, tak jak mówimy też, co zniszczył Adam przez nieposłuszeństwo, Maryja zyskuje, odkrywa, na nowo rodzi przez posłuszeństwo i również, czy przede wszystkim Jezus Chrystus przez posłuszeństwo czyni to dla nas. Jest bardzo taka ciekawa, fajna rzecz, która mnie zadziwiła. Można sobie to zrobić w domu i napisać albo w pamięci, lub tak zamknąć oczy i spróbować wyobrazić, że właśnie Maryja, kiedy jest ten moment zwiastowania, jest pozdrowiona tym pięknym słowem Ave. A z drugiej strony jest Ewa i teraz jak napiszecie to słowo Ave, to czytając je w spak od tyłu, wychodzi właśnie Ewa. Nawet taki można delikatny sposób pokazać, czy zobaczyć, że są dwie postacie właśnie z przeciwnych stron. Właśnie tu nieposłuszeństwo, posłuszeństwie, nowa Ewa, stara Ewa, nowe życie właśnie w Maryi, w tej misji, którą przyjęła, przyjęła od Pana Boga. To, co Ewa straciła przez niewierność, Maryja odzyskała przez wiarę. Tak mówi jedna z prefacji, które możemy wyśpiewać, kiedy, kiedy celebrujemy Eucharystię właśnie o, o Maryi. By zobaczyć właśnie tą różnicę, czy wielkość w tym wszystkim Maryi, wielkość dzieła, które poprzez nie, przez nią czyni Pan Bóg, warto wrócić do Księgi Rodzaju. Do momentu, kiedy, kiedy Ewa właśnie czyni to, co czyni. Kiedy przychodzi demon do niej, pyta się, czy to prawda, że nie możecie jeść owoców z drzew tego ogrodu?
A jak dobrze prześledzicie ten tekst, zapraszam, można zobaczyć do Biblii w domu, to Ewa jest tą, która nie tylko, że to przyjmuje, ale ona do tego tekstu jeszcze, można powiedzieć, dokłada, bo mówi, że nie tylko, że nie możemy spożywać, my nawet dotknąć nie możemy tego drzewa czy tych owoców. Ewa, Ewa prezentuje właśnie ten zakaz Boga jako jeszcze cięższy, jeszcze większy, można powiedzieć nie do spełnienia. Ma wizję Boga, który zakazuje ponad miarę, ponad wszelką miarę, że jego zakazy są tak naprawdę nie do uniesienia. I to jest fałszywy obraz Pana Boga i ograniczenie, przez to wydaje się, że człowiek jest ograniczony, a tak nie jest. To są fałszywe obrazy Boga, które często dźwigamy my. My również często patrzymy w taki sposób na Pana Boga. Nie patrzymy na to, że Pan Bóg z miłością dał ci właśnie przykazania, dał ci przykazania, które czasami brzmią jako zakazy, ale po to, abyś wygrał swoje życie, byś wygrał szczęście, szczęście życia wiecznego. Ale my co? Bardzo często, jak słyszymy tylko jakikolwiek zakaz, zaraz się buntujemy, że ktoś nam zabiera wolność, że nie możemy żyć tak, jakbyśmy chcieli. I druga rzecz, też w tym dialogu diabła, złego ducha z Ewą, zobaczyła to, co się dzieje później dalej, zobaczyła, że owoce są dobre do spożycia i nadają się do zdobycia wiedzy. Zauważcie, to, co Bóg mówi i opisuje jako śmiertelne, ona uznaje za dobre, piękne, pożyteczne do zdobycia wiedzy. To słuchajcie, nie jest chwila słabości, tako, na chwileczkę miała taką pokusę i tak sobie wymyśliła. To nie jest chwila słabości, to postawa i pragnienie, by samemu określać, co jest dobre i co złe. Możemy się dziwić Ewie, ale my robimy to samo. Popatrzcie na ustawodawstwa współczesnych państw, świata, praw, które są stanowione. Mało tego, popatrzmy często na swoje własne wybory. To my, to ja i ty chcemy stanowić o tym, co jest dobre dla mnie. Nikt mi nie będzie mówił, co mam robić. To jest moje życie, a wara mi od tego. To jest moja prywatna sprawa. Bracia, siostry, to nie jest prywatna sprawa. Jeśli jesteśmy chrześcijanami, nawzajem za siebie jesteśmy odpowiedzialni i mamy prawo, wręcz obowiązek nawzajem siebie napominać, zadbać, nie po to, żeby być lepszym, żeby się pastwić nad kimś, ale żeby zadbać o jego życie wieczne, o życie w Panu Bogu. To jest bardzo ważne. W wierze mamy rozpoznawać wolę Pana Boga, przyjmować zasady, normy od Pana Boga, by Mu się podobać i być szczęśliwym. To jest właśnie ten przewrót kopernikański. Nie po to są przykazania, żeby ci życie zmarnować, ale po to, byś je wygrał i byś był człowiekiem szczęśliwym. Natomiast w grzechu, w grzechu, który jest konsekwencją grzechu pierworodnego, jest coś odwrotnego. To my ustanawiamy prawa i bardzo często Bóg nam jest niepotrzebny. Współczesnemu człowiekowi Bóg jest niepotrzebny. I to widzicie w waszym sąsiedztwie, może nawet w waszej rodzinie, w waszym domu. Cierpi twoje serce, że twojego dziecka tutaj nie ma, czy twojego męża, czy twojej żony. Bo taki jest ten współczesny czas, takie są nasze wybory.
I właśnie na tym tle możemy zobaczyć bardzo jaskrawie tą odwrotność, jaką jest Maryja. Tą, tą, ta piękna gwiazda, która całkowicie inaczej w tę rzeczywistość wchodzi. Dla Maryi Bóg nie jest kimś, kto zakazuje, nakazuje, ale obiecuje. W zwiastowaniu wie ona sama, że po ludzku jest to niemożliwe. Ma urodzić syna, nie znała jeszcze, nie zaznała jeszcze męża, nie współżyła. W jaki sposób ma to się stać? Dlatego zadaje to pytanie Panu Bogu i, i słyszy odpowiedź. Moc Najwyższego cię osłoni. Ona słyszy w tym, co Bóg mówi do niej, nie nakaz, że masz natychmiast urodzić tutaj, tylko słyszy od Boga przez pośrednictwo tego anioła, że to jest konkretna obietnica, że Bóg może dokonać właśnie w jej życiu rzeczy niemożliwych i to jest też dobra nowina dla mnie i dla ciebie, że Bóg może i chce, jeśli na to pozwolisz, że może dokonać w twoim życiu niemożliwych rzeczy. Bóg jest tym, który daje słowo i obiecuje. Kilka wcześniejszych tych naszych nauk, czy na jednej z nich mówiliśmy o Abrahamie, o tym, jak on otrzymał obietnicę i Bóg wypełnił tą obietnicę. Ona się wypełnia do dziś, a jeszcze pięknie można powiedzieć, widzimy to w życiu, w życiu Maryi. Bóg, który darowuje, obiecuje i spełnia to. I naprawdę chce czynić to dla ciebie. Maryja nie była wyjątkowa, że tylko dla niej specjalnie to zrobił. Była wyjątkowa, ale dla, dla Pana Boga każdy z was jest wyjątkowy. I również dla ciebie Pan Bóg chce obdarować cię, obiecać ci i spełnić. Tylko czy chcesz? Czy nie przyzwyczaiłeś się już do tego życia takie, jakie jest? Lepiej nie będzie, byle gorzej nie było. Nie. Powinniśmy pragnąć więcej i wołać do Pana, aby On to czynił. W tym kontekście taką, jakoś tak włączyła mi się refleksja jeszcze w kontekście listu, który w niedzielę czytaliśmy, zachęcających do abstynencji w tym czasie sierpniowym. Przyszła mi taka myśl, rozmawiam z młodymi ludźmi, że wielu młodych ludzi przy bierzmowaniu już nie składa przyrzeczeń abstynenckich. Nie wiem dlaczego, bo czy boją się, że nie dotrzymają, nie wiem, taki świat teraz jest, no bo później obśmieją mnie, że na jakiejś imprezie nie, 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 nie piję z nimi. I tu jest właśnie taka, myślę, trudność, że trzeba sobie zadać pytanie przede wszystkim, czy chcemy. Czy chcemy coś zrobić? Nie tylko chodzi o to, żeby sobie odmówić właśnie jakiegoś tam kielicha, ale w każdej innej rzeczywistości. Czy chcę tego? Czy chcę zrezygnować z tego? Czy chcę, żeby to i to zaistniało w moim życiu? I powiedz to Panu Bogu. Ja chcę, a Ty zrób to. Właśnie daj mi łaskę, daj siłę. Bo Pan Bóg naprawdę nie mówi, że Ty musisz się nastarać, nie wiadomo ile, dziesięć kilogramów więcej na barki wziąć do torebki, napakować, jak ponosisz sobie przez tydzień, to coś będzie więcej. Nie. Pan Bóg chce, abyś Ty pragnął, a On Ci obiecuje, że On to spełni, że On będzie dla Ciebie to, to czynił.
My stawiamy właśnie takie pytanie, czy to jest możliwe, czy ja dam rady? A sensownie w wierze jest zapytać, czy ja chcę, by Bóg to zmienił, by dokonał w moim życiu. Ostatnio miałem taką zabawną sytuację, kiedy żegnałem się z pustelnią, że jeden z ludzi, którzy tam mieszka, mówi mu, że znajomi powiedzieli, że nie chodzą już do naszego kościoła tam w Zagórzu, do pustelni, bo to jest inny kościół. No to się zadziwiłem, co to za inny, może jesteśmy jakiś innowiercy, no ale próbowałem dojść, w czym problem. Okazało się, że dotąd ona słyszała, czy gdzieś tam w okolicach słyszy właśnie o tym, że musi się postarać, że musi na miłość Pana Boga zapracować. Natomiast ja, czy moi bracia, czytamy Ewangelię, czytamy listy, no jest, łaską jesteś zbawiony. Za darmo to wszystko dostajesz. Dopiero rzeczą wtórną jest to, że z wdzięczności, z miłości, której doświadczyłeś, chcesz żyć tym. I wtedy te przykazania, te wszystkie normy nie są dla ciebie trudne, nie są czymś, co ograniczają twoją wolność, tylko są czymś naturalnym. Tak jak w miłości. Kiedy kochasz, nie myślisz, że to cię kosztuje, że to cię w cudzysłowie ogranicza, bo nie możesz robić sobie już jako kawaler czy panienka co chcesz, tylko musisz się przejmować swoim mężem, swoją żoną czy swoimi dziećmi. Tak samo tutaj, kiedy odkrywasz tą miłość, kiedy smakujesz tą miłość Pana Boga, to już nie jest ciężar. Ty to robisz w sposób naturalny. Ale to jest łaska. To nie jest też tak, że jak dzisiaj wam powiedziałem, ty powiedziałeś, że a to tak trzeba zrobić i teraz znowu ty ściskasz piąsteczki i się starasz. To jest łaska Pana Boga. Ty masz jedyną rzecz, którą robisz, prosić o tą łaskę, żeby to się w twoim życiu wypełniało. I drugi motyw właśnie życia Maryi, który bardzo pięknie pokazuje właśnie tą jej postawę. Maryja nie jest podejrzliwa względem Pana Boga jak, jak pierwsza Ewa. Ona Panu Bogu ufa, ona mu zaufała. Nie rozumie tego wszystkiego, bo ona ma dwanaście, trzynaście, może czternaście lat i nie wie, jak to wszystko się stanie, ale mówi fiat, to znaczy oby mi się stało, oby Bóg sprawił to wszystko, co powiedział. Nie mówi z rezygnacją, no dobra, jak już muszę być tą Maryją, tą Matką Boga, to będę, ale właśnie z entuzjazmem. Jest taki anegdotka, czy, czy można powiedzieć żarcik. Spotyka się Jasiu z Małgosią i przychodzi, przychodzi do, do niej, mieli tam grać w jakimś tak jasełkach i przychodzi do niej, mówi, przychodzi jako anioł, ona miała grać, być Maryją, przychodzi do niej mówi, będziesz matką Boga. Maria mówi, nie będę. A ten mówi, będziesz, nie będę. Będziesz, będziesz. I odchodzi i on staje się. Właśnie to nie jest tak, że ona musiała coś zrobić.
Ona przyjęła to, bo wierzyła w to, że Pan Bóg spełnia to, co najpiękniejsze, to, co dobre, że to, co Pan Bóg proponuje, nie tylko dla niej, a dla każdego człowieka, jest dobre. Bo jak mówi mądre słowo, że Bóg współdziała z człowiekiem we wszystkim dla jego dobra. Dla Jego dobra, bracia i siostry. Czy my, to, czy my w to wierzymy, że Bóg faktycznie to, co daje ci każdego dnia, to, co przeżywasz, robi faktycznie dla twojego dobra? Ewa jest tą, która mówi, że wie, co jest dla niej dobre, mądre, słuszne. Maryja natomiast mówi, że ufa Panu Bogu, że to Ty, czyli Bóg, wie, co jest dla niej dobre. I Twoja wola, wola Pana Boga jest tym, co jest dobre dla niej. To są piękne rzeczy, można się wzruszać, ale ważne jest, żeby to dotykało naszego serca. Żebyś mógł sobie odpowiedzieć, do kogo ci bliżej, do Ewy z Księgi Rodzaju, czy do nowej Ewy, do Maryi. Zapytaj się właśnie, jak się modlisz. Jak się modlisz? Tutaj synonimem tego jest to, co chyba wspominałem już raz tutaj u was. Czy przychodzimy do Pana Boga z kartką zapisaną już naszymi pomysłami na nasze życie i mówimy, podpisz się i to będzie wola Pana Boga, czyli co sobie wymyśliłaś, czy wymyśliłeś? Czy przychodzę z pustką kartką do Pana Boga i mówię, zapisuj, pisz historię mojego życia, bo Ty mnie ukochałeś, Ty mnie stworzyłeś z miłości do miłości, dlatego dajesz mi to, co jest najpiękniejsze. Posłuszeństwo Maryi, które jest takim właśnie zaufaniem, że wola Boża staje się właśnie jej pomysłem na życie. Przyjmuje to, co Pan Bóg przygotował na jej życie jako najcudowniejszy plan. Właśnie święty Ireneusz, ten, o którym już wspominaliśmy, mówi, że to jest też zasada, według której Maryja nas rodzi. Jest naszą matką w porządku wiary. Nie tylko właśnie w porządku krwi ktoś kogo rodzi, ale właśnie w porządku wiary, można powiedzieć w porządku wody, czyli poprzez chrzest jesteśmy na nowo rodzeni do nowego, do nowego stworzenia. Stąd pewien wniosek na życie nasz i na życie naszego całego Kościoła. Wszystko, co Kościół, tutaj Maryja jest figurą Kościoła, co robi, jest i ma być ewangelizacją. A ewangelizacja nie polega na tym, czym, na niczym innym, tylko na tym, jak gdyby na, na nowo, nie jak gdyby, na rodzeniu ludzi, człowieka do Bożego życia. Zależy ona nie od zdolności, od środków, jakie mamy, że tu sobie zrobimy jakieś banery, tutaj zrobimy jakieś przedstawienie, ale od tego, kim jesteś w relacji do Pana Boga.
Nie ewangelizują najbardziej ci, którzy są wymowni. Najbardziej ewangelizują ci, którzy żyją tym, co słuchają. Największym ewangelizatorem w tej parafii, w tej rzeczywistości będzie ten z nas, kto przejmie się tym słowem i po prostu będzie nim żył. Że inni patrząc na niego będą mówili właśnie, to jest chrześcijanin, albo będą zadziwieni, skąd on to ma, będą pytali, będą chcieli tak samo żyć, tak samo nas naśladować. Jak jest w takim posłuszeństwie, jak Maryja, to jesteś nową Ewą. I taka postawa jest płodna, właśnie daje nowe życie. I tylko taki Kościół, złożony z takich ludzi, w taki sposób y, żyjący, właśnie przetrwa. Bo Kościół, tak mówią mądre słowa znowu, Kościół jest żywy, Kościół żyje, kiedy ewangelizuje, kiedy daje życie, kiedy właśnie jest płodny poprzez swoje życie, poprzez swoją postawę. Ewa, pierwsza Ewa jest matką całej ludzkości. Maryja natomiast jest matką wszystkich wierzących. Tak mówi Konstytucja o Kościele w świecie współczesnym Soboru Watykańskiego drugiego. Maryja to figura Kościoła. Jest ona nową Ewą, narodzoną z nowego Adama na Golgocie. Z jego boku rodzi się właśnie ta nowa rzeczywistość Kościoła, ludu Bożego, którym my jesteśmy. I Kościół, my jesteśmy Kościołem, ta wspólnota, która tutaj się gromadzi. Kościół jest matką dla innych, jest też matką dla nas i rodzi nas, kiedy doświadcza takiego, kiedy realizuje takie, doś-, takie doświadczenie posłuszeństwa. Gdzie tego nie ma, gdzie jest szukanie siebie, chodzenie swoimi ścieżkami, swoje plany, rodzi się tak naprawdę później smutek, grzech i nasze pomysły zawodzą. Liczy się tak naprawdę to, kim jesteś w relacji do Pana Boga, jak przeżywasz tą relację miłości, którą ci Pan Bóg daje, jak odwdzięczasz się tą miłością względem Pana Boga, względem tych, do których cię Pan Bóg posyła, a nie to, co umiesz robić. Pan Bóg to jest cudowne. Ja uwielbiam wracać do tego fragmentu, w którym Jezus powołuje apostołów. O, oczywiście w tym fragmencie możemy widzieć tak, powołuje księży, zakonników. Nie, powołuje każdego chrześcijanina do tego, żeby był apostołem, czyli świadkiem. I mówi, pierwsza rzecz, do której powołuje, to jest po to, żeby byli z Nim. Nie żeby poszli głosić, żeby byli proboszczami, dyrektorami, nie wiem kim jeszcze. Jezus powołuje każdego z nas po to, żeby być z Nim, czyli żeby wchodzić do, w intymną relację z Nim. Dopiero później jest to, jeśli ty masz w sercu tą miłość, jeśli masz tą wiarę, masz siłę, możesz robić wielkie rzeczy, do których Pan Bóg cię posyła. Bracia i siostry, niech Maryja, która przeszła pierwsza tą drogę, będzie dla nas wzorem, ale również orędowniczką na drodze wiary i miłości, do jedności i komunii między nami tutaj, a przede wszystkim do komunii tej, do której nas Pan Bóg zaprasza, do komunii z samym Bogiem, już tutaj poprzez Eucharystię i kiedyś w wieczności na całe wieki właśnie z Nim.